Znajdujemy się na Wielkiej Gali Gwiazd Plejady, ze mną pani Eva Minge. Gratuluję przede wszystkim zdobycia nagrody. Proszę się pochwalić, w jakiej kategorii.
Opowieść o szlachetności. To piękna kategoria. Bardzo się cieszę, że Plejada, Marcin Cejrowski wpadł na taki pomysł, żeby odczarować polskie media zajmujące się między innymi polskim show biznesem. Myślę, że w ogóle jest taka tendencja ostatnio, że te media, które się zajmowały bardziej jakimiś takimi plotkami, e, takimi sypialnianymi e, historiami, zaczęły zwracać uwagę na to, że to nie jest dobry kierunek, że wszelkiego rodzaju zaglądanie ludziom do sypialni, hejt e, powoduje różnego rodzaju frustrację wśród tych osób, ale także daje przyzwolenie na to, żeby inni ludzie zachowywali się podobnie w swoich małych środowiskach. To też ten hejt gdzieś się szeroko rozlał. Plejada co prawda już od wielu, wielu lat nie zajmuje się takimi plotkami, porusza wiele ważnych tematów, więc cieszę się, że są prekursorem w takiej gali, która pokazuje tych ludzi, te prawdziwe gwiazdy, takich ludzi, którzy każdego dnia pokonują różnego rodzaju bariery na rzecz innych ludzi, często sami swoje własne. Mieliśmy takie przecież nagrody też, gdzie pan niepełnosprawny pomaga środowiskom, pracuje na rzecz środowisk niepełnosprawnych. Ja kiedyś otrzymałam taką statuetkę od Plejady za moje osiągnięcia poza granicami kraju i za osobowość w modzie. Dzisiaj cieszę się, że dostrzeżono to, że pomagam. Ja nie po to pomagam, żeby było to widoczne i naprawdę bardzo mało tego pokazuję, chociaż od prawie trzydziestu lat e, wspieram innych ludzi, ale wspierając innych ludzi, wspieram przede wszystkim w ten sposób siebie. To jest taki mój dotek, detoks na życie codzienne, na te trudne życie i wtedy, kiedy patrzę dookoła na ten szalony blichtr, który się wylewa z każdej strony, to myślę sobie, że zaglądając w to głębokie życie, w te ciemne kąty, pod szafy, pod łóżka problemów, od razu się czuję lepiej, że, że mogę coś zrobić, coś zmienić, co jest wartościowe, ponieważ moja praca codzienna z jednej strony jest moją pasją, a z drugiej strony wydaje mi się zupełnie nikomu niepotrzebna, bo to są tylko ubrania.
Jest pani też bez wątpienia ikoną polskiego show biznesu i wiele osób mówiło mi już nieraz, że jest pani dla nich inspiracją. A kto jest dla pani inspiracją, taką ikoną?
Z polskiego show biznesu, kto jest dla mnie inspiracją? Ewa Błaszczyk, która dzisiaj wręczała nagrody, Anka Dymna, którą kocham miłością pierwszą. Zresztą e, obie, i Ewę, i Ankę uwielbiam, ubóstwiam. Są świetnymi aktorkami. E, przeszły też trudne, ciężkie życie i myślę, że to trudne życie, te trudy życia właśnie powodują, że zaczynamy iść tam, gdzie jest ta czysta taka miłość. E, I kiedy ja zaczęłam lata temu pracę taką prywatną, tym się zajmuję poza fundacją od, od wielu lat, z osobami wybitnie uzdolnionymi w mojej ocenie, a chorymi na zespół Downa. Mam za sobą nawet dwóch, a jednego to tak mocno wykształconego projektanta, z którego zrobiłam projektanta mody, chłopaka z zespołem Downa.
To oni dają tak niewyobrażalną, bezwarunkową miłość. Ona jest tak wyczuwalna, że jeżeli cierpimy na deficyt tej miłości w życiu codziennym, jeżeli cierpimy na takie odrzucenie, na, na różnego rodzaju e, właśnie problemy w tym życiu codziennym, takie trochę ponad miarę one nam się przydarzają, to z drugiej strony ta miłość za to, co robimy dla tego drugiego człowieka, te ufne oczy, to jest niewyobrażalna nagroda. Wtedy, kiedy zdarza mi się, tak jak powiedziałam na gali, przeprowadzać na drugą stronę lustra, kiedy ktoś zrzuca życie na moje ręce i mnie prosi, żebym jeszcze została, albo nie chce nikogo widzieć z najbliższej rodziny i nie wiem, mąż mojej podopiecznej dzwoni, ona chce widzieć tylko ciebie i usypiam ją, a za dwie godziny dostaję telefon, że ona już przeszła na tą drugą stronę, to to, że mogę dać komuś w tak trudnej chwili poczucie bezpieczeństwa, wynagradza mi wszystkie trudy, smutki w życiu i bardzo często ludzie mnie pytają, jak ty to znosisz, to musi być tragiczne. Ale ja wierzę w to, że po drugiej stronie lustra jest po prostu fajniej. W związku z tym czasami, jak już mam tak serdecznie dosyć, to im zazdroszczę, że tam przeszli. Może nie cierpienia, ale na pewno, że mogą zobaczyć, co tam jest takiego.
Czyli uważa Pani, że od najmłodszych lat powinniśmy uczyć ludzi empatii oraz integracji z osobami niepełnosprawnymi czy innymi mniejszościami, że nie wszyscy są tacy sami.
Oczywiście jestem, uważam, że człowiek to człowiek, jeżeli nie jest mordercą, a i tu należy szukać tego e, skutków, e, które doprowadziły do przyczyny. Jeżeli nie mówimy o jakichś zwyrodnialcach, gwałcicielach dzieci, e, gwałcicielach dorosłych osób, nie wiem, e, ludziom, którzy, ludziach, którzy stosują przemoc fizyczną, psychiczną, ale tak jak mówię, ci ludzie też mogą gdzieś szukać pomocy, prawda, bo nie zawsze to jest, e, nie wiem, uwarunkowane, e, że ten człowiek jest zdrowy, tak się zachowuje. Myślę, że nie ma dla mnie podziału na to, że ludzie są, nie wiem, homoseksualni, heteroseksualni, że są pełnosprawni, sprawni inaczej, ja to nazywam sprawni inaczej. Bardzo często ludzie, którzy na przykład mają niesprawną jakąś kończynę, czy ogólnie ciało niesprawne ruchowo, mają jakieś problemy, ograniczenia, albo brak wzroku, albo brak słuchu, oni mają wyostrzone inne zmysły, przepiękne emocje. A żyjemy w bardzo ciężkim świecie, w świecie, w którym w którym te rozwój taki tej naszej cywilizacji, posunięcie się tych nowych technologii do granic możliwości spowodowało, że my emocjonalnie tego świata nie doganiamy, że my nie przerabiamy tego świata i zaczynamy chorować.
No to czego możemy w takim razie Pani życzyć pod, w podsumowaniu tej rozmowy?
Proszę mi życzyć siły, żebym się nie poddawała w tym moim pomaganiu, bo pomaganie jest bardzo, bardzo trudne i nie jest takie wdzięczne, jakby nam się wydawało.
No to jeszcze raz dziękuję za rozmowę, gratuluję zdobycia tej nagrody i wszystkiego dobrego.